No cieszymy się, że wygraliśmy, bo jak to mawia <laughs> słynne przysłowie, lepiej wygrać niż przegrać. Natomiast nie to jest najważniejsze. Ja się cieszę bardziej z postawy chłopców, bo mieliśmy troszeczkę problemów w tym drugim meczu z Opolskim Związkiem, jeżeli chodzi o takie narzucanie swojego stylu gry, utrzymania się przy piłce. Trochę pracowaliśmy nad tym, żeby te elementy poprawić i fajnie, że dzisiaj jakby z czasem chłopcom udawało się dążyć do tego, żeby jednak przejmować inicjatywę w tym meczu. Podejrzewam, że gdyby ta bramka wpadła trochę wcześniej, to już wcześniej ten mecz byłby pod naszą kontrolą, natomiast z racji tego, że wiadomo, u tych chłopców jest jeszcze trochę stresu, pewna doza presji takiej wewnętrznej, którą sami sobie narzucają, ona też trochę przeszkadza w grze. Po bramce zawsze jest luźniej. I tutaj też było widać, że jak ta pierwsza bramka wpadła, to troszeczkę żeśmy się rozluźnili i udawało się już dłużej utrzymać przy piłce. Przede wszystkim podejmują ryzyko i widzieliśmy dzisiaj chociażby Huberta Kostka po lewej stronie, który praktycznie cały czas wchodzi w pojedynki 1 na 1 i my też chcemy, żeby on był odważny. Mieliśmy dużo otwarć krótkim podaniem od tyłu, gdzie nie boimy się tego pressingu przeciwnika i próbujemy naprawdę budować. I to jest ważne, że pomimo tego, że tak jak mówię, trochę tej presji, stresu jest u chłopców, to próbujemy, staramy się i gramy po prostu w piłkę nożną.
Trudno było dzisiaj ograć przeciwnika?
Myślę, że w pierwszej połowie było ciężko, w drugiej już pokazaliśmy, co potrafimy.
Dzisiaj pewnie zagraliśmy najlepszy z tych trzech meczy dotychczas i to jest też na duży plus. Graliśmy też z drużyną, która wygrała dwa mecze, teraz remisowała, więc bez porażki, lider Małopolska, a no my chyba w tym meczu no, nie wyglądaliśmy gorzej od niej na pewno. No, było widać, że mieliśmy zdecydowanie więcej sytuacji, bo mieliśmy cztery sytuacje w pierwszej połowie dogodne do zdobycia bramki. Nie udało się strzelić, przeciwnik miał tylko jedną po jednym naszym błędzie, wykorzystał ją, strzelił bramkę, ustawił sobie mecz. A druga połowa, nadążyliśmy, szukaliśmy i zostaliśmy nagrodzeni w postaci gola pod koniec meczu.
Mogło być więcej tych goli.
No mogło być więcej, bo w doliczonym czasie gry zawodnik wyszedł sam na sam, uderzył w poprzeczkę. Mogliśmy zamknąć ten mecz 2-1, no ale musimy też szanować ten punkt.
Myślę, że w pierwszej połowie mogliśmy mieć dużo więcej. No to, że straciliśmy tą bramkę, to jest po prostu nasz błąd. Sieczka się pośliznął, nie było asekuracji, no i straciliśmy tą bramkę. No i cóż, oddali jeden strzał, my atakowaliśmy, nie mogliśmy strzelić. No na szczęście w końcówce to weszło. Mieliśmy jeszcze sytuację na samej końcówce meczu, żeby wygrać ten mecz. Niestety się nie udało, ale jest jeden punkt i walczymy dalej.
Małopolska to najlepszy zespół, z jakim mierzyliście się w tej edycji Pucharu Deyny?
Szczerze, myślę, że Śląskie jest lepsze, aczkolwiek to, że przegraliśmy ze Śląskim, to była po prostu nasza wina. Nie zagraliśmy najlepszego meczu, nie wiedzieliśmy, co się dzieje, no ale co, mamy rewanże, jedziemy dalej i obyśmy wyszli.
Dzieciaki mają tutaj przede wszystkim fantastyczną okazję do tego, żeby pograć mecze na bardzo dobrym poziomie, bo nie ma co ukrywać, często grając tylko w sobotę w lidze wojewódzkiej, ten poziom jest zdecydowanie niższy. Jeżeli mamy tu chłopców wyróżniających, którzy mogą zagrać tak również wyróżniającymi się chłopcami z województwa czy małopolskiego, czy opolskiego, czy województwa śląskiego, no to są znakomite warunki do tego, żeby oni się rozwijali. I to jest jakby największą korzyścią tych tak naprawdę zgrupowań, tych meczów i tych eliminacji, w których bierzemy udział.
Już ze sobą ponad rok, parę osób doszło do nas, parę odeszło, ale jesteśmy wszyscy razem, dobrze dogadujemy się, już jesteśmy rok razem, no i wszystko jest fajnie. No i co? Jedziemy dalej.
A jak będzie na wiosnę, jak sądzisz? Bo teraz macie chyba remis, porażkę i zwycięstwo, tak? Troszkę mało?
Na pewno mało, chcieliśmy więcej. W tamtym roku zdobyliśmy 6 na 6, tym no niestety no, idzie nam gorzej, ale mam nadzieję, że w rundzie rewanżowej zrobimy 3 na 3 wygrane i no i pojedziemy.
Tak się bawi i wygrywa Podkarpacie! Tak się bawi i wygrywa Podkarpacie!